Co to jest? Co to jest? Atak padaczki. Dobra. Słuchajcie, co się robi? Bierze się telefon, tak? I dzwoni się na jeden jeden dwa. Dzień dobry. Yy, mam tu pana z atakiem padaczki. Proszę przyjechać, Ełckie Centrum Kultury. Yy, nie wiem, czy jest przytomny. Dobrze, podejdę. Przytomny. Sprawdzamy oddech. Nie oddycha. Co robimy? Wyciągamy ustnik, rękawiczki. Zwykle ich przy sobie nie mamy, tak? Jak ratujemy człowieka, to tak naprawdę nie, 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 ten, nie, nie, nie wiemy, że coś takiego się wydarzy i nie nosimy ze sobą tego sprzętu, ale trzeba być ostrożnym. Mógłby pan z Promediki coś powiedzieć, bo ja to się tak nie znam.
Tak, bardzo dobrze pani zaczęła. Jeszcze padaczkę można y, odróżnić od tego, że nie zawsze można wezwać karetkę i trzeba pogotowie. Bo są różne typy padaczek. Jeżeli ktoś chorował i choruje i jesteśmy przy tym, jak miał atak drgawkowy, to pierwszą pomocą przy tym i co można zrobić?
No, głowę chyba trzeba złapać i trzymać.
Tak jest, zawsze chronimy głowę. Jak nie mamy nic, żeby coś podłożyć miękkiego, to możemy wziąć nawet nasze dłonie, zdjąć kurtkę, cokolwiek, bo zaraz pewnie kolega, widzę, znowu będzie miał atak drgawkowy, że całe ciało drży. I najważniejszą rzeczą właśnie jest głowa. Chronimy zawsze głowę. I jeżeli tutaj, tak jak widać, że jest to drugi napad drgawkowy, teraz należy zadzwonić już po pogotowie, bo to jest tak jakby ciąg ataków. Tak jak już pani zadzwoniła, będziemy czekać na, na pogotowie. I teraz co? Sprawdzimy, czy, czy jest oddech, udrażniając drogi oddechowe. Jeszcze raz, po drugim ataku. A więc słuchamy, czy oddycha, patrzymy na klatkę piersiową, na ruch. I ten oddech, jeżeli jest, to jest od dwóch do czterech. Czy mamy oddech? Nie ma oddechu. To w takim wypadku, tak jak już było wcześniej, dzwonimy, proszę zadzwonić po pogotowie. I tak jak już słyszeliśmy, mamy tutaj defibrylatory i tutaj oddam już w ręce fachowca.
W takiej sytuacji, drodzy Państwo, kiedy poszkodowany nie oddycha, mieliśmy do czynienia z atakiem padaczkowym. Mamy w przestrzeni defibrylator, urządzenie A E D. Staramy się je wykorzystać z tego względu, że ważne jest jak najszyb-, jak najszybsze przywrócenie prawidłowego rytmu, rytmu serca u poszkodowanego. My wykorzystamy do tego celu fantoma, żeby Państwo mogli zobaczyć, w jaki sposób użyć to urządzenie. Jeśli otworzą Państwo skrzynkę, tam znajdą Państwo urządzenie.
Odwrócimy bardziej, żeby Państwo widzieli. Urządzenie jest bardzo proste w użyciu, tak naprawdę ma dwa przyciski. Jeden, który służy do włączenia, drugi, który służy do wyładowania. Razem z urządzeniem mają Państwo zestaw ratowniczy, gdzie znajdą Państwo rękawiczki, ustnik, nożyczki, tak żeby rozciąć odzież u osoby poszkodowanej. I znajdą Państwo również szare pudełko, w którym znajdują się elektrody. Elektrody trzeba przypiąć, są dwie i trzeba przypiąć je osobno. Na elektrodach mają Państwo narysowane, w którym miejscu te elektrody trzeba przypiąć. Przede wszystkim jedno trzeba przypiąć na piersi, drugą natomiast elektrodę na e, żebra. Pamiętają Państwo również o tym, że na klatce może pojawić się e, owłosienie, więc warto też je usunąć przed naklejeniem elektrody, żeby ona przykleiła się do klatki piersiowej dobrze. Po naklejeniu elektrod aparat będzie nam analizował stan osoby poszkodowanej, czy ta defibrylacja jest wskazana, czy też nie. Tutaj akurat mamy wskazanie do defibrylacji, więc wykonujemy defibrylację. W tym momencie doszło do defibrylacji. Jak Państwo widzą, tak naprawdę nie trzeba było. Trwa kolejna analiza, czy defibrylacja przywróciła prawidłowy rytm serca. W naszej sytuacji nie przywróciła, więc wykonujemy przede wszystkim uciskanie klatki piersiowej. Pamiętają Państwo, żeby nie zapominać o uciskaniu klatki piersiowej, bo tak naprawdę to jest najważniejsze. Defibrylator ma tak naprawdę, jego zadaniem jest przywrócenie prawidłowego rytmu serca, czyli jeśli serce wpada w rytm nieprawidłowy i zaczyna nam drgać nieprawidłowo, czyli nie wpompowuje serc-, krwi do serca i jej nie wypompowuje dalej, to zadaniem defibrylatora jest po prostu, można krótko powiedzieć, zresetować serce tak, żeby ono się na chwilę zatrzymało i samoczynnie powróciło do swojego prawidłowego rytmu e, serca. Wykonywanie ucisków klatki piersiowej i wykonywanie wdechów służy przede wszystkim na celu, żeby przywrócić mechanicznie obieg krwi w ciele człowieka i przede wszystkim dążyć do tego, żeby natleniać nasz mózg i natleniać mięsień sercowy. Przede wszystkim rytm taki, który jest wskazaniem do defibrylacji, to przede wszystkim jest dobrze natleniony mięsień sercowy. Jeśli nie będziemy wykonywać ucisków klatki piersiowej, tak naprawdę tego rytmu nie będzie. Wykonu- u osoby dorosłej wykonujemy trzydzieści uciśnięć, dwa wdechy. Jeśli będziemy mieli do czynienia z dzieckiem, dziecko tak naprawdę jest określane poniżej dwudziestu pięciu kilogramów, w medycynie mówimy wtedy o dziecku. Wtedy wykonujemy trzydzieści uciśnięć i dwa wdechy, natomiast u noworodków możemy wykonać trzy uciśnięcia klatki piersiowej i dwa wdechy.
Te uciskanie klatki piersiowej przy użyciu aparatu A E D będziemy wykonywać około dwóch minut. Po dwóch minutach aparat dokona kolejnej e, analizy. Pamiętają Państwo, że jeśli Państwo nie mają pewności, czy nawet ktoś oddycha, czy, czy też nie oddycha, e, zawsze podepnijmy aparat A E D. Aparat A E D tak naprawdę jest urządzeniem medycznym, więc na pewno zanalizuje nam rytm pracy serca. Wykonu-, aparat wykonuje drugą analizę. Jak Państwo widzą, karetka pogotowia przez ten cały czas jechała, natomiast nam przez ten czas udało się przywrócić z powrotem pacjenta. To znaczy, że pacjent z powrotem zaczął oddychać, jego serce wróciło do prawiedł-, do prawidłowego, e, rytmu.
E, tutaj ten pan miał dwa ataki padaczkowe, było zatrzymanie krążenia, raz była defibrylacja, tutaj mamy super sprzęt. E, I w tym momencie jest już oddech i tętno.
Czyli jak Państwo widzą, w tej sytuacji zyskaliśmy czas, który tak naprawdę był bardzo cenny. E, w tej sytuacji ratownicy, e, medyczni, zespół ratownictwa medycznego, który przyjedzie po poszkodowanego, nie będzie już wykonywał tej całej pracy, którą wykonaliśmy my tak naprawdę na miejscu zdarzenia, żeby natlenić mięsień sercowy, tylko po analizie pacjenta zostanie ten pacjent zabrany do, e, do szpitala. E, ja na co dzień powiem Państwu, że, e, znam wiele historii, kiedy takie urządzenie uratowało komuś życie, gdyż pracuję w bardzo dużej firmie. E, moja firma, w której pracuję, jest bardzo pro takim urządzeniom i osoby, które właśnie posiadają, e, taką chorobę jak padaczka, bardzo często gdzieś w magazynach dochodzi do takiej sytuacji, że ktoś upada i takiej, e, takiego ataku doznaje. I tak naprawdę po takim ataku i po użyciu tego urządzenia taka osoba zazwyczaj po tygodniu wraca z powrotem do pracy, pracuje normalnie, ale wszyscy wiedzą o tym, że pan Zdzisiek czy pan Marian po prostu takie ataki miewa i wszyscy wiedzą, jak jemu pomóc. Dlatego przede wszystkim świadomość, e, świadomość wśród nas jest najważniejsza i przede wszystkim, żebyśmy nie bali się tych urządzeń używać.
E, w tym momencie przyjechał zespół ratownictwa medycznego. Zespół podstawowy, a więc w zespole mamy dwie osoby tylko. I właśnie zabezpiecza chorego. Przeze mnie został przekazany stan pacjenta, co się stało. Tutaj widzimy, że zostały podłączone elektrody do naszego defibrylatora.
E, ciśnienie, pulsoksymetr, a więc nasycenie krwi. Widzimy, że pacjent już tutaj zaczyna rozmawiać. Z tego, co mówił, to choruje e, na padaczkę. No i oczywiście nie brał leków wczoraj, wypił trochę i właśnie to tak się skończyło. E, że zespoły są dwuosobowe, to poprosimy może dwóch panów, dobrze, do, żeby pomóc przenieść pacjenta. Proszę się nie bać. Trzeba wziąć za nogi troszeczkę, za pasek i jeden, żeby trzymał głowę. I na trzy, cztery, na komendę trzy, cztery. I właśnie tak jak tu na początku powiedziałem, że nie zawsze należy wzywać karetki pogotowia. Jeżeli napad jest jeden tylko, trzeba podejść, sprawdzić, tak, czy nic dla pacjenta się nie stało, chronić tą głowę. Jeżeli pacjent odzyska przytomność, zapytać się go, czy choruje na padaczkę, czy ten napad był już wcześniej, czy to pierwszy raz jest. Najczęściej jest tak, że tacy pacjenci po pierwszym ataku dochodzą za, po chwili do siebie, jest wszystko w porządku i nie trzeba tego pogotowia wzywać. Że w dzisiejszych czasach sprzęt jest dobry. Jeszcze raz, przepraszam, ale ja się nie znam. Także praca ratowników czasami jest bardzo ciężka.